Witam, witam. Ja jestem wykończony, nie? Psychicznie. Witam serdecznie. Kogo witam, kogo goszczę, kurwa, nie? Czekajcie, zerwę tylko etykietę z Osze. Nie, ale jestem... Nie. To nie jest dżuma, nie? Ja przysięgam wam, że mam depresję od FIFA. Grałem dzisiaj cały dzień w FIFA. I czuję się gorzej od FIFA niż jakbym przejebał pół bańki. To wam mówię bez kitu. Normalnie usiadłem, <laughs> poszedłem się wysrać i łzy mi leciały po policzkach, nie? I to nie są żarty, nie? Normalnie lepiej się czuję, jak przeholuję w kasynie, nie? Normalnie lepiej. Bo niby jestem na siebie zły, mówię, kurwa, mogłem tyle fajnych rzeczy komuś na przykład sprawić za to, chuj z tym. Wiadomo, że to tam chuj z tym, ale kurwa z tą Fifą to jest nie do przełknięcia dla mnie, nie? Cipciuś po prostu. <laughs> Jestem kurwa załamany, nie? Ale witam wszystkich serdecznie, nie? Ale gadałem z Trelą dzisiaj, Trela mówi, że on ma to samo, jeszcze on mówi jako były sportowiec, że on już w ogóle ma tak, że go to po prostu zabija. Że on pogra 3 mecze, dostanie w pizdę i jest na takiej kurwa bombie, że koniec, nie? Pokaż włosy. No jakie mam włosy? No takie kurwa, takie jak zawsze, człowieku, no. Jak nie mam kurwa zakręconych warkoczyków, to mam po prostu długie włosy. No, ale będą zaraz kręcone z powrotem. Teraz kurwa człowieku nie mam czasu, bo gram w FIFA. Wolisz ziemniaki całe czy pire? Dla mnie ziemniaki całe to jest cwel. A ziemniaki podsmażane i w ogóle pieczone ziemniaczki to już w ogóle, to lepiej kurwa nie jeść. Człowieku, masz frytki, to wymyśli... O, nie, inaczej. Jeszcze pieczone ziemniaki, okej, bo szanuję, jak ktoś lubi, tak? Ale jak ktoś kurwa mi powie, że jego ulubionym kurwa, może sobie wybrać pire ziemniaczane albo frytki na przykład i on wpada na pomysł, żeby wziąć kurwa, zrobić talarki smażone na oleju na patelni. Kurwa, no to już mogę, że tego człowieka może dla mnie nie być, nie? Czy zrobię sobie jakieś afro? Kurwa ciężko, bo ja mam teraz taki skręt włosów indyjski. Jak byłem młodszy, miałem bardziej murzyński, teraz mam taki indyjski, taki kurwa, że mógłbym dzwonić z supportu Microsofta. Takie proste mi się włosy zrobiły, przez to, że mam te warkoczyki kręcone, wiesz. Uff, ja to się pizgam na łyso za niedługo. Formuła 1 lepsza niż FIFA? No w chuj nie, Formuła 1 super. FIFA dla mnie to jest tragiczne, nie? Naprawdę dawno się tak źle nie czułem, nie? Jeszcze mam taki zjebany feed na TikToku, że mi wyskakują kurwa po prostu co trzeci TikTok mam jakieś hopkorowe gówno, nie? Leci smutna muzyka, przychodzi Van Dijk do dziecka chorego i pyta się, przepraszam, czy ktoś tu jest fanem tej jego drużyny, ja już kurwa szklane oczy. <laughs> Po prostu wyjebał mi, nie muszę pogadać z Maćkiem, nie? Czuję, że mi estrogen wyjebało, czuję się jak kobieta. Naprawdę jest kurwa tragedia. Jebana w dupę kurwa FIFA. Teraz o tym jak pomyślałem o tym, już się szklane oczy zrobiły. <laughs> Jaki bilans zrobiłeś dzisiaj? Nie, właśnie nie, no git, git. No, to nie tak, że przegrywałem, po prostu męczy mnie to. Bo ja tam doszedłem, Ulfik siedział ze mną na Discordzie, tak grałem, nawet wygrałem 4 mecze pod rząd w którymś momencie. No też nie ma co się szczycić, nie, z takim składem. Szczególnie, że dzisiaj wjechał do składu jeszcze dwóch nowych zawodników. Ale kurwa, to po prostu chodzi o całą otoczkę tej gry, nie? Po prostu to stworzył diabeł. To stworzył diabeł i uważam, że kasyno jest 100 razy lepsze niż FIFA, nie? Że za kasyno się idzie do nieba, a za FIFA się idzie do piekła. Ten, kto wymyślił kasyno, pójdzie do nieba, o. A ta szmata to jest twórcą FIFA.
Jamie Togil, projektant gier wideo. Który to kurwa jest? Sam tych Jamie Togilów to sporo kurwa. Ale jak miałbym strzelać, to on to kurwa wymyślił, nie? Nie, bo to jakiś VP. To pewnie on. Ten ziomek, ten o. To jest ten sam? No jak? Jeden i ten sam ziomek? Tyle, tak wygląda tak inaczej? I tak na przykład i tak? Jebać ich do dupy, serio, to nie ma co się wkurwiać. Ile wyjebałeś na paczki? Mało. Mało, mało. Paczek to w sumie tam nie było nic do otwierania, no bo ile promocji nie było mało. Jakby dla mnie, jakby gra, jakby koszt tej gry jest taki, że wiecie, no kurwa, opening w CS-ie powiedzmy jeden kosztuje 8,5 tysiąca złotych, powiedzmy, tak? No to 8,5 tysiąca złotych to z moich obliczeń, ja oczywiście coinsów nie kupuję, tak? Bo można, to jest nielegalne, znając życie. Natomiast no jest to 8,5 miliona coinsów, więc no złożyć skład za 14 baniek to półtora openingu, więc to nie jest jakiś tam kurwa duży koszt, to nie to mnie boli, nie? A jak już mam grać, to chociaż chcę kurwa pobiegać Mbappé. Więc to nie jest depresja wywołana ani przegrywaniem, ani wydaniem pieniędzy, no po prostu to jest po prostu, że jestem tak kurwa chujowy w to, że mnie to po prostu aż wprowadziło w ciężką depresję, nie? Naprawdę. Także nie gadajmy już o tym. T-shirt z H&M za 20 zł klasa czy obciach? No klasa światowa nawet bym powiedział. Kiedy opening tych nowych skrzynek w CS-a? Tylko to nie są skrzynki, tylko jakiś skaner do dupy. Więc nie wiem. Co się wielmożnemu panu Maćkowi w godziny wpierdalasz, kurwo, z Rumunii? Kurwa, Rexo. Daj też człowiekowi coś zarobić, kurwa. Nie każdy jest, wiesz, tak pochytany, żeby można odpuścić. Ale Maciek mnie poprosił, żebym tak, dzisiaj jeszcze zrobię streama, w środę zrobię i w piątek, ale potem od soboty Maciek poprosił, żebym już nie robił streamów i nie będę robił streamów do tego. Kiedy ja wracam? Do soboty, potem już jest Grand Prix, już będę na miejscu. Ale żeby nie było, że się wyjebałem jakoś czy coś, przygotowałem dla was ten, jakby takie krótkie wideo, bo nie chciałem niczego pominąć. Krótkie wideo, dlaczego nie będzie streamów, także teraz puszczę dla tych, rozumiem, widzów, co zawsze są na początku, bo te sezonówki, co później wbijają, to tam wiecie. Także już wam puszczam, proszę bardzo.
Witam was serdecznie, kochani widzowie, z tej strony Dawid Jasper. Kochani widzowie, mam dla was smutną nowinę. Nie będzie mojego live'a przez 3 tygodnie. Przez 3 tygodnie, 3 tygodnie nie będzie mojego live'a. Z tego względu widzę, że jestem bardzo osłabiony, bardzo źle się czuję, bardzo źle się czuję, jestem osłabiony, długo śpię. Dlatego, widzowie, nie będzie
Tu masz.
Ze mną jest Szymon Kasprzyk, aka Isamu X Trąba. I pewnie się zastanawiacie, dlaczego Isamu nie robi live'a. Dlaczego Isamu nie robisz live'a? Proszę powiedz.
Bo nawiedzili mnie ludzie i wszyscy używają nagle internetu i mój upload nie pozwala mi zrobić live.
No dokładnie, to są właśnie dwa główne powody, dlaczego nie będzie live'ów, ale główny to jest, że jestem bardzo osłabiony i długo śpię. <laughs> Ja pierdolę, to jest dla mnie geniusz streamerski, nie? Nie będzie live'a 3 tygodnie, bo jestem bardzo osłabiony i długo śpię. I do mnie to trafia i ja też w końcu przez niego wiem, że ja też mogę powiedzieć prawdę. No nie będzie live'ów, bo jestem bardzo osłabiony i długo śpię. Przez 3 tygodnie. Trzymaj, żeby ci nie było smutno. O.
Ja pierdolę, nie.
Ej, ej. Yo. Ponoć siano ludzi zmienia. Nie mam nic do stracenia. Lewy pas, nowa BMA. Nie mam nic do stracenia. 2CB i MDMA. Nie mam nic do stracenia. Będzie słabo.
No i to jest kurwa granie. To jest gra GTA RP, nie jakaś FIFA. Czekajcie, bo mi tester odpisał, bo wiecie, że całkiem niedawno był turniej rematcha i w końcu trzeba się rozliczyć z nagród. <laughs> Trela do mnie dzisiaj napisał tak: człowieku, wyślij te nagrody, bo już wstyd. Nie wezmą już udziału w turnieju nigdy u nas. Ja mówię, kurwa, no spokojnie. I faktycznie pisałem do Testrego, napisałem mu, weź daj numer konta, bo ja zapomniałem o tych nagrodach i mi sobie przypomniał i nie odpisał mi i dzisiaj znowu mu napisałem. Po miesiącu, podbijam. A kurwa, 4 października. Słuchaj, akurat 4 <laughs> października mnie nie ma, ale przyjedzie mój człowiek z gotówką, Maciej Księżyk. Dobra, będzie rozliczone. Ja pierdolę, Nilox znowu, kurwa, wiadomość, potrzebuję 8. Spierdalaj, człowieku. Ty, jak ja ci powiem tak, Nilox, ja widzę powiadomienie tego twojego, kurwa, szopa pracza w dupę jebanego na Discordzie. Ja już wiem, że ty chcesz albo bliki dla ludzi, albo kody. Weź, człowieku. Nie, stary, nie, jest niedziela po pierwsze i niedziela jest dniem niepracującym, więc po pierwsze, kurwa, trochę, kurwa, nie wiem, jakiegoś wyczucia. Możesz do mnie pisać, stary, od 8 do 16, od poniedziałku do wtorku. Albo nie, bo ja mam wtedy wolne. W środę od 15 do 19:30 i w piątek od 19 i po to są jedyne dni pracujące, gdzie ja ci mogę wysłać kody. Albo ja ci dam wszystkie kody, ale musisz obiecać teraz przed wszystkimi, że nie wykorzystasz kodów. Bo ja ci mogę dać wszystkie kody. Ja, człowieku, nawet nie wiem, jak ty się nazywasz, ja wiem, jakie masz na imię. Ja wiem, że ty jesteś Nilox. Więc mogę ci dać wszystkie kody, ale nie możesz używać tych kodów, nie? Bo na przykład jak ja bym był moderatorem i dałbym mi streamer na przykład <laughs> 1000 kodów do Skinsa na $10, to jest niemożliwe, że on by się kapnął, że ja bym na przykład zajebał 10 kodów, a 10 by wzięli ludzie. Bo ja nie jestem w stanie tego policzyć, więc jakby wiesz, o co chodzi. Że ja ci nawet nie będę miał za złe, jak zajebiesz parę kodów. I to jest problem. To jest kurwa problem. Przysięga. Jasper przysięga. To daj mi, ja dam Niloxowi. Ja pierdolę, jaki brak zaufania w moderacji. On by zajebał wszystkie, znaczy on zajebie te kody i ja mu nie mam tego za złe, bo tak zrobiłby każdy normalny człowiek. Ja też bym zajebał z dwa kody, bo by mi się to kurwa należało. Za tą ciężką pracę moderatorską, tak bym sobie powiedział. Za kilkowi nie dam, bo on zajebie z 20. No właśnie, no to jest problem, no nie ma komu dać, no. Dobra, wysyłam ci teraz kurwa, ile kodów potrzebujesz? To tyle ci wysyłam. Przecież mam wypłatę, no i chuj. No i co z tego? Co z tego? Ja też mam wypłatę i to całkiem sporą. A na przykład jak od Bandury pożyczę, Bandura pożyczył na przykład... Nie, jak to było, kurwa?
Bandura pożyczył ode mnie na przykład dwójkę na szybko w gotówce, ja mu dałem i na przykład dwa razy go podliczyłem, w pełni świadomie. No i co? Chuj no, kurwa, <laughs> jak to się mówi, stopa procentowa. I on mi na przykład mówi, ja ci tego nie oddawałem, ja tak nie. I na przykład na świecie jest to na przykład rzeźnik wie, że oddawał i chuj. I rzeźnik sztywno nie powie. Dobra, ile kodów chcesz? Kurwa, cała moderacja nagle kody będzie trzymać. Wy kurwy byście to rozkradły szybciej niż ja. Dobra, wysyłam ci wszystkie kody. I nie zajeb, nie zajeb. To jak będziesz chciał kod, to mi napisz, ja napiszę do tego. Do właściciela Skinsa, żeby wygenerował ci kod. Nie proście ci napisać Johnny'ego, aby zrobił automat na kody i żeby brał. No dobra, ale Johnny to był kolega, jak faktura nie była opłacona. Kurwa, na każdym streamie pisał, sprawdzał, kurwa, pytał jak tam, co tam. Kurwa, zawsze. Faktura zapłacona. Nie widziałem go na czacie, nie? To jest prawda. Co z punktami, bo się zjebały? Oj, to jak Johnny będzie, to się go pytaj. Dobra, 20 startuje konferencja Prime, ja miałem zobaczyć. Masz wszystkie kody wysłane, człowieku. Nie rozwścieczaj mnie już więcej. Just chattingowy kanał, czy coś jest? A szklana. A ta olimpiada, w sumie kurwa zobaczyłbym urywki z olimpiady.
Witamy
Ile to trwa? Idealnie chyba trwa. Idealnie przed konfą byśmy to kurwa obejrzeli.
w kiczowych wiadomościach. Oj, nazbierało się w 2 dni. Era sportu, każdy gra w FIFA, olimpiada streamerów. No i kurde wszystko. Dawać 3 koła lajków, żeby były rozdziały, a my zaczynamy z bomby, żeby odcinek nie trwał pół godziny. Ludziska, niesamowity stream Gołtego Gołtara. Na początku coś tam świrował z innymi streamerami, ale redakcja myśli, że można te nudy skipnąć i przejdźmy do samego miodziku i esencji tego streama.
Dopóki KCIP się nie pokazało, to też ledwo ci było widać na fioletowej. Nie rozumiem zarzutów w moją stronę.
Powrót z olimpiady. Dobra ludziska, olimpiada była spoko. Fajnie porobione sceny, dużo streamerów w jednym miejscu. Najlepsi możliwi komentatorzy, ale wszystko po kolei. Zaczniemy od tego, co nie grało. Nie grali na pewno nasi aktorzy. Jak się okazało, nie była to żadna olimpiada. Ziarny nas oszukał.
Kurwa, Luki dobry bieg dał.
Była to istna paraolimpiada.
Rewelacyjny. Trzeci perfekcyjnie na czwarty. Mocna wywrotka. Koń podany w tym momencie przez Gangamuruna. I tutaj już wydaje... Oj, Shini, proszę bardzo.
O kurwa!
Oj, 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 ty faktycznie, Maciu miał rację!
Sama się znokautowała!
Dobiega kolejna zmiana i mamy na początku żółte koszulki.
Oj, wywrócił się Luki!
Wywrotka!
Wywrócił się Luki, Steve!
Jebane kolana i tyle.
Ta dziewczyna naprawdę potrafi w tym momencie. Pałeczka przekazana kolejnej osobie. I na ponowny rzut. Może Diables liczy, że znowu będzie...
To trudna sprawa ogólnie z tym labubu, bo to jest kurwa dzieło szatana.
No.
Ja
Nie wiem, czy będzie to zaliczone przez sędziego, ale chyba tak, bo Gangamurun...
Jest! Ale lecimy dalej!
Dobra, Paris i sestry na <laughs>
Lecimy do kurwa!
Dole, Mender!
Mnie to nie bawi, że oni się wracają, tylko po prostu reakcje komentatorów mnie rozpierdalają. <laughs> O kurwa!
Nie wiem, czy będzie to zaliczone przez sędziego, ale chyba tak, bo Gangamuru...
O kurwa, jest! Ale lecimy dalej!
Lecimy do końca, ja pierdolę, Mender!
Kurwa, Wdupcyła się frontem w to, ale jedziemy dalej do końca!
Ale jest, ale nie walczy! Do końca, Mender!
Dobrze!
Do końca!
Brawo, i to jest walka!
To jest idealny obraz tego, jak streamerzy wyszli trochę pouprawiać sportu.
Idealnie, zobacz. Wszyscy mają tą olimpiadę w piździe. A teraz przechodzimy do następnej konkurencji, będzie to rzut jajkami.
Zobaczmy. Bardzo jest.
Tylko jedno poleciało i drugie. Ja pierdolę!
Nie gada, Japczan, Japczan, ty już nic nie rzucaj!
Że to chyba po prostu.
Problemem na pewno też był internet, przez który momentami nie dało się oglądać tego eventu.
Dobra.
Sucharita dowiedział się o 8 rano, że z jakiegoś powodu nie ogarnęli neta i wszystko było streamowane ze Starlinka Gołtego. No wtopa i to całkiem niezła, bo serio momentami była tragedia i neta urywało w fajnych momentach. Ale bądź co bądź wyszło kurde fajnie. Czuć było, że zawodnicy się dobrze bawią, wypierdalali się kaleki, ludzie pisali XD i kekwu na czacie, była Shini bogini i byli najlepsi komentatorzy Testri i Paris, którzy szczerze z ręką na sercu kierowali tego streama. Biorąc pod uwagę jeszcze problemy techniczne, to bez Parisa ten stream byłby mocno średni.
No nie, komentatorzy super.
Sami zobaczcie tego kocura w akcji.
I druga sprawa, jestem tu za darmo, więc to jest w ogóle niesamowite, że ja w ogóle wyszedłem z domu i przyjechałem jakiegoś gościa, co wpierdala jakieś ziarna, za darmo komentować jakieś gówno. Dlatego zostawcie followa na moim chociaż kiku.
Mamon też był? To Mamon idzie?
Wujek Paolo.
Nie, nie, to jest łyżka, którą Sylwan wpierdala obiad. Zobaczcie jego potężne ramię, zbudowane od masturbacji, z solidnym zawodnikiem. Patrzcie jego fajne włosy, blond i okulary, fajnie zbudowany.
No nie Mamon? No jak nie, kurwa?
Wpierdala jakieś ziarna,
A. Bez kitu to nie Mamon. Kurwa.
za darmo komentować jakieś gówno.
To jak był Mamon, to już miałem mówić, że to jest kurwa GOAT event, nie złote to się są wygrane.
Paolo.
Sorry, Janina. No tak kurwa kat się ułożył.
Nie, nie, to jest łyżka, którą Sylwan wpierdala obiad. Zobaczcie jego potężne ramię, zbudowane od masturbacji, z solidnym zawodnikiem. Patrzcie jego fajne włosy, blond i okulary. Fajnie zbudowana łydka, która może poprawić przyczepność.
Może to postawię po prostu na gimbalu, to tak na stałe.
Nie wpierdalaj mi się, jak gadam. I potrafi przyczepność tutaj ogarnąć ta łydka. Zobaczymy, co się wydarzy.
Zerknijmy, czeka jeszcze na sygnał od sędziego. Jest gwizdek?
Zobaczmy, jak... O kurwa, ja pierdolę.
No.
To widać, że nieuczesana siniaków nie ma, jak ty tak rzucasz.
Jeszcze raz?
Wypierdalać z nim, ty. No.
Nawet sam Paris mówił, że bez niego to byłby niezły shit.
Tak, tak, nie no.
Jak ja tu przychodziłem, to każdy się witał, fajnie film.
Przecież gdyby nie my, to by to w ogóle nie miało sensu bytu. No przecież to nikt by tego nie oglądał, gdyby nie my.
Tak myślisz?
No oczywiście, że tak.
No tak.
Może by nie byłoby źle, ale tyle co daje komentator na takich wydarzeniach, to nie mieści się w pale.
Kurwa, ladży, ladży.
Ogólnie olimpiada bardzo fajna, szkoda, że był mega chujowy, zrywający net, no i jeszcze wielki finał do poprawy, bo był mega chaotyczny. Ci, których interesują sportowe emocje i inne konkurencje, to nie na tym kanale. Pełne szoty na kanale Suchara czy Diablesa. A my ogłaszamy zwycięzców, czyli najbardziej pełnosprawnego Alfę Randombrusa Kardasia i jego słodkie liski.
Wow. Ladży, ladży. Dobra, idziemy oglądać tą konfę Prime.